Dziś jest środa, dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego roku w Coast to Coast. Witają Was i Karol Milcarz.
Krzysiek Uzdowski.
LeBron James awansuje do swoich piątych finałów N B A z rzędu, a Cleveland Cavaliers, stosujący model sprowadzania supergwiazd, pokonują systemowych Atlanta Hawks cztery do zera. W ostatnim meczu zdecydowane zwycięstwo Cleveland Cavaliers sto osiemnaście do osiemdziesięciu ośmiu. Krzysiek, czy spodziewałeś się chociaż trochę walki ze strony Atlanty Hawks w tym spotkaniu, bo tej walki za bardzo nie było.
Hmm.
To było bardzo jednostronne.
No na pewno nie spodziewałem się, że, że, to się, że ten mecz skończy się szybciej niż się zacznie. Bo tak naprawdę już po pierwszej kwarcie wiadomo było, kto to spotkanie wygra. Rzeczywiście Hawks w ogóle nie pokazali serca w tym meczu. Wiem, że, że, że grało im się trudno bez Kyle'a Korvera, z Tamare Carrollem na jednej nodze. Też odniosłem wrażenie, że Al Horford nie był, nie był już sobą. No to, co, to, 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 co nie stało się ostatnio z Houston Rockets, tak, czyli z drużyną, która przegrywa trzy zero i, i pokazuje, że, że nie chce, nie chce doznać kompromitacji, no to stało się to, stało się to z Hawks, bo oni byli kompletnie pozbawieni wiary, no i, no i Cavaliers wykonali na nich egzekucję. To były być może jedne, jedna z najbardziej jednostronnych serii w playoffach, jakie widziałem, w, tak, szczególnie na tym szczeblu, no, jakie widziałem od bardzo dawna.
Na tym szczeblu szczególnie. LeBron, LeBron James pewnie nawet o tym nie pomyślał, ale mogła być to taka słodka zemsta na za zeszłoroczne finały, kiedy no, systemowa drużyna, jaką oczywiście jest San Antonio Spurs, no, rozbiła Miami cztery do jednego. Teraz LeBron e, rozbił Atlanta Hawks, która też przecież e, słynie z tego, że w tym sezonie, że gra systemem Mike'a Budenholzera, ruch piłką, dużo, dużo ruchu na słabej stronie. Tego w ogóle nie było e, w tej serii, ale nie było jeszcze jednej rzeczy, nie było rzutu Atlanty Hawks. Ja wiem, że Kyle, Kyle Korver e, wypadł na, na ostatnie dwa i pół spotkania, e, ale w, ca- w ciągu całej tej serii e, Atlanta Hawks trafiała dwadzieścia, na dwudziestoprocentowej skuteczności catch and shoot za trzy, trzydzieści jeden procent jeżeli chodzi o rzuty z czystej pozycji za trzy.
Tak.
To są wyniki o, o odpowiednio chyba dwadzieścia punktów procentowych gorsze niż w sezonie regularnym, gdzie, gdzie grali na bardzo wysokim procencie właśnie w takich akcjach i w poprzednich seriach playoffowych też nie było to, to nie wyglądało to za dobrze. No i w tym spotkaniu Atlanta Hawks kompletnie nie trafiała trójek, pięć na trzydzieści dwa, jeżeli dobrze, dobrze pamiętam, ale przede wszystkim to, co uderza, to skuteczność właśnie czystych pozycji, tych niekontestowanych rzutów.
Tak.
W ogóle chyba słowo nie istnieje w polskim słowniku niekontestowane, ale ci, którzy słuchają, wiedzą, o co chodzi.
Niekryte?
Ja bardzo nie lubię tego słowa, ale ciężko to właściwie przetłumaczyć.
To jest z niekontestowanych trójek cztery na trzydzieści, to jest trzynaście procent. To bardzo boli, nie możesz wygrać meczu tak rzucając.
Tak, no, no, jedynie John Jenkins, który grał w tej ostatniej kwarcie, był, był jedynym zawodnikiem, który, który trafił więcej niż jedną trójkę, a tak, no. Wystarczy spojrzeć na box score, no i Jeff Teague jeden na pięć, Kent Bazemore zero na cztery, Paul Millsap zero na cztery, DeMarre Carroll jeden na pięć. E, także ławka, w ogóle dzisiaj jej nie siedziało. Mm, no co tu dużo mówić, Hawks, powtarzaliśmy to wiele razy, gdy są takim typowym drużynem. Mówi się o tym, że, że to Warriors są jump shooting team, ale, ale taką kwintesencją jump shooting team są właśnie Hawks.
Tak.
No i gdy im te rzuty nie wpadają, no to cała ofensywa siada i, i to było widać, że ta drużyna nie ma żadnego pomysłu na grę w pewnym momencie. To wszystko, to wszystko siadało. E, piłka, no, próbowali dogrywać do Paula Millsapa w post, ale no, on miał dwa posiadania, w których zagrał and one na LeBronie Jamesie, ale to tak naprawdę tyle. E, ścięć trochę było, ale, ale za mało zdecydowanie.
Trochę. Ale, ale widać jak, jak ofensywa Hawks wygląda, kiedy, kiedy nie można postawić dwóch czy trzech zasłon akcji floppy na Kyle'a Korvera, gdzie on, gdzie on wychodzi i, i jest podwojenie i może ruch piłką iść dalej.
Wydaje mi się, że dlatego, dlatego pierwszą opcją z ławki był dzisiaj Shelvin Mack, a nie, a nie Dennis Schroeder. E, dlatego, że Shelvin Mack no, jest teoretycznie znany jako lepszy strzelec z dystansu i pewnie Mike Budenholzer chciał, chciał dodać tego strzelca do, do swojej rotacji, ale no, niezbyt to dzisiaj mu wyszło, bo Shelvin Mack też tylko jeden na pięć, no i minus dwadzieścia pięć z nim na parkiecie. Najgorszy wynik w drużynie ex aequo z Mike'iem Scottem, który w tej <laughs> serii też przeszedł obok, kompletnie niewidoczny.
Tak. Komple-, kompletnie nie siedziała mu trójka w poprzednim spotkaniu zero na pięć, za trzy dzisiaj zero na cztery. Jak buduje się system, wiadomo, że jak przynajmniej w San Antonio, jak jeden element nie działa, to wchodzi następny element z ławki i, i może, może coś zmienić. Tego w Atlancie jeszcze nie ma. Jeff Teague na konferencji prasowej podkreślił, że to jest ich drugi rok dopiero. Pomimo, że sam Jeff Teague w Atlancie jest siódmy rok czy, czy ósmy dłużej, ale jednak od przyjścia Mike'a Budenholzera zmieniła się filozofia gry. I ma trochę racji, że to jest dopiero drugi rok tego zespołu. Tylko ciekawe, czy to nie, nie jest ostatni taki rok, bo Hawks stają w obliczu, w obliczu wolnej agentury dwóch kluczowych graczy pierwszej piątki, to jest DeMarre Carroll i oczywiście Paul Millsap. O tym, o tym za chwilę sobie powiemy. Ale zanim jeszcze Hawks, Cleveland Cavaliers zagrali na sto procent, tak, nie odpuścili tego meczu. Wiedzieli, że Hawks no psychicznie wyglądają nie najlepiej po, po porażce w meczu numer trzy i po prostu skrzętnie to wykorzystali. LeBron James znowu był profesorem. Znowu pięknie rozgrywał.
Tak, no to, to była egzekucja. Tutaj trudno, trudno inne słowo. E, LeBron, no, <laughs> Mało zawodników w historii N B A awansowało do pięciu finałów ligi z rzędu. LeBron jest pierwszym zawodnikiem, któremu ta sztuka udała się w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat, więc
To od Billa Russella? Dobrze mówię?
pe-, zapewne tak, nie sprawdzałem wiesz co to dokładnie, ale zakładam, że jeśli to było pięćdziesiąt lat temu, to pewnie, e, pewnie tym drugim był Bill Russell.
No to musiał być.
Tak, to musiał być Bill Russell. Eee, no co tu dużo mówić o Cavs. Tylko niezbyt rozumiałem, dlaczego, dlaczego na parkiecie pojawił się Kyrie Irving. Dla mnie to była troszeczkę zagwozdka.
Ja, ja, ja szczerze mówiąc, to, to długa dyskusja była w czasie transmisji i, i Chris Webber i Reggie Miller.
Tak, ale tam były takie dziwne, dziwne słowa, chyba Rachel Nichols ten mecz, e, jako czwarta tam chodziła pomiędzy ławkami drużyn i powiedziała w pewnym momencie, że, że doktorzy powiedzieli, że Kyrie Irving może grać, dlatego że ta kontuzja nie ma szans na, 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 na,
Nie ma, nie ma szansy, tak jak to się mówi, aggravate, czyli nie ma szansy, nie ma szansy jeszcze bardziej pogorszyć swojej sytuacji.
Tak, tak. Ja <laughs> trochę tego nie rozumiem, bo wydaje mi się,
E, nie zna się na medycynie, może rzeczywiście tak jest. To jest, to jest zapalenie, czyli no, to nie jest chyba strukturalne jakieś uszkodzenie. Nie może przynajmniej tego, tego doprawić. Oczywiście to jest możliwe, jeżeli sobie inaczej jeszcze kontuzjuje. E, ale ja w pewien sposób rozumiem. No, chcieli dać mu jeden mecz, żeby on nie był kompletnie zamrożony, żeby poczuł grę. I po drugie, to jest może też nacisk samego Ir- Irvinga trochę.
znaczy to, że Irving chciał grać, to pewne.
Może też LeBron James trochę maczał w tym palce, żeby jak Irving chciał koniecznie zagrać, to zagrał. Pamiętajmy jedną rzecz, to są, to są duzi chłopcy, grający o duże pieniądze i Kyrie Irving na pewno bardzo się cieszy, że Cleveland wygrali cztery do zera i że Matthew Dellavedova grał tak dobrze, ale Kyrie Irving jest też zawodowym koszykarzem, jest gwiazdą tej ligi i na pewno w głowie mu siedzi, że ten Matthew, z Matthew Dellavedovą Cleveland wyglądałem tak dobrze, że nie mówi się nagle, kurczę, ale brakuje Kyriego Irvinga. Może i grają z potłuczonymi trochę Atlanta Hawks, ale jednak na pewno na ambicje to wjeżdża. Ani ty, ani ja nie jesteśmy gwiazdami N B A, więc nie, nie mamy tej mentalności, ale, ale na pewno taką mentalność mają te gwiazdy.
Wjeżdża na ambicje, ale no tak, no na pewno.
Ja, ja się nie dziwię, jeżeli tutaj, jeżeli doktorzy tak uważają i na pewno Irving na pewno chciał grać najbardziej z, ca- z całego sztabu Cleveland, to on na pewno naciskał, żeby zagrać. E, przynajmniej ten jeden mecz, oczywiście inaczej byśmy mówili, jakby się coś stało, ale nic mu się nie stało, więc e, myślę, że o tym długo się mówić nie będzie.
No właśnie. To tak.
I teraz Irving będzie miał prawdopodobnie te osiem dni przerwy, chyba że wygra Golden State dzisiaj i przesuną finały.
Nie, nie, już chyba, już chyba niemożliwe jest to, że tak, nie ma sweepów.
Chyba nie, bo nie ma sweepu, więc myślę, że tutaj, e, że tutaj jednak przesunięcie nie będzie. Czy to jest kwestia jednego dnia, więc zobaczymy, e, co będzie dalej. LeBron James, jak Mówiliśmy, świetnie wszedł. Ja się cieszę, bo mówiłem przed tą serią, że Hawks może i tam spowolnią go, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, to im też średnio wyszło, chociaż grał na takiej średniej skuteczności LeBron w całej serii, ale jeżeli chodzi o dystrybucję piłką, to tego nie da się zatrzymać.
Tak, no, zagrał tylko przez trzydzieści minut, to też kolejny plus dla, dla Cavs, biorąc pod uwagę te kurcze, które atakują go znowu pod koniec playoffów. Wreszcie strzelił się za trzy, bo niby to tylko dwa na sześć, ale dwa na sześć to <laughs> właśnie, dokładnie.
No i tak dużo lepiej niż rzuca w tej w tych playoffach, więc
Wielką wiadomością jest to, że na parkiecie pojawił się Brandon Haywood, czyli, czyli Brandon Haywood jest już w stanie dostać pierścień, jeśli, jeśli Cavs taki zdobyją, zdobędą. Jest też ciekawa informacja, na, na E S P N dzisiaj czytałem, że, że Kevin Love pojechał do Nowego Jorku i tam jeszcze raz przyjrzano się jego kontuzji, zdjęto mu już temblak z ręki, no i, i takim zagwozdkowym pytaniem się kończy ten, ten artykuł, czy, czy Kevin Love jest w stanie, jest w stanie wrócić do, do, do playoffów.
nie.
Zapewne nie, ale...
Miał wypaść na pół roku, a teraz nagle ma wracać. To jest... Nie, to, to już było trochę przegięcie. No. To była nawet większa historia niż Ibaka, który wiesz, miał wypaść do końca, jednak wrócił, ale to nie jest te, tego typu kontuzja, więc no.
<laughs>
Zresztą oni nie potrzebują Kevina Love'a, no.
Tak, też mi się to, to samo miałem powiedzieć, że Tristan Thompson jest naprawdę świetny. Był świetny w tej, w tej serii. Miejmy nadzieję, że będzie świetny w kolejnej serii, choć zadanie będzie na pewno o wiele, o wiele cięższe.
Będzie dużo, dużo trudniejsze, bo i Draymond Green e, i Andrew Bogut przede wszystkim. E, to, to będzie... A, poczekajmy, zaraz, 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 moment, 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 przecież jeszcze Houston...
Właśnie, o czym ty mówisz?
Właśnie, nie, sam się na tym złapałem.
<laughs>
Najgorsze jest to, że y, ja powiem za kilka minut, że jestem wkurzony, że wszyscy... Ja jestem hejterem Houston, ale jestem wkurzony, że wszyscy Golden State są w finałach, a sam po prostu się na tym złapałem. Nie, jeszcze ta seria trwa. Jeszcze ta seria trwa, się nie skończyła, więc może nie skreślajmy. Jeszcze chwilę o Cleveland. To, co mówiło się od kilku miesięcy i to, co się będzie powtarzać, szczególnie jeżeli Cleveland osiągną jeszcze większy sukces. David Griffin, te wymiany po Imana Shumperta, J R Smitha, Timofieja Mozgowa.
Tak.
Mozgow wygląda nie tylko w tych playoffach.
Ja nie wiedzia-, ja nie wiedziałem, że Timofey Mozgow potrafi skakać do alley-oopów. Dzisiaj dowiedziałem się, że potrafi skakać.
On potrafi skakać do alley-oopów. Timofey Mozgow, koleś, który ma tam dwa piętnaście do dwa szesnaście, szybko biega, nie biega jak Karl Anthony Towns z biegami, tak jak nogi jak u konia, to Maciej Kwiatkowski mówi, rzeczywiście widziałem, jak on biega.
Tak.
Ja nie wiem, jak tak można biegać. E, Timofey Mozgow łapie te piłki, kończy, zbiera, blokuje.
Jest zaskakująco mobilny.
Mobilny i to bardzo mobilny, tutaj bez żadnego żartu, absolutnie.
Zewnętrzną sylwetkę.
I dobrze rzuca wolne, więc e, idealny center, jak na N B A w dzisiejszych czasach, tak?
Tak, tak. Tak, świetny z tego ceny. Też właśnie zastanawiałem się, już też wybiegłem trochę w przyszłość, na co jeśli Love odejdzie z Cleveland, a zakładam na osiemdziesiąt procent, że tak się jednak stanie, na kogo powinni Cavs wydać te pieniądze? Bo wydaje mi się, że ta piątka, która teraz biegała po parkietach finału konferencji, to jest naprawdę fajna piątka dla LeBrona Jamesa, młoda, Z Tristanem Thompsonem i Kyrie Irvingiem, z dużym potencjałem, więc wątpię, żeby, żeby Cavs powinni szukać wzmocnienia, czy to pod koszem, czy to na obwodzie. Może na ławkę, ale tam też ta drużyna jest, jest, jest całkiem silna. Może nie pod koszem, może, może na jakiegoś podkoszowego rezerw-, rezerwowego wydać te pieniądze Kevina Love'a. To będzie, to będzie ciekawe, jeśli chodzi o Cleveland, patrzenie się na to, co zrobią z tą gotówką podczas off-season.
To jest w ogóle kwestia, czy Kevin Love przypadkiem nie zdecyduje, a wezmę jednak tą opcję, bo ma tą opcję na następny sezon, bo to jeszcze nie wiadomo.
Ma tą opcję, ale wydaje się,
On ma do trzydziestego czerwca chyba decyzję, jeżeli chodzi o tą opcję i co zrobi. Tristan Thompson ma tego samego agenta, którego ma LeBron James. LeBron James lubi Tristana Thompsona. LeBron James rządzi w Cleveland. I myślę, że LeBron James <laughs> też będzie miał duży wpływ na to, e, jaki kontrakt dostanie Tristan Thompson. E, Kevin Love, tak naprawdę nie, nie dowiedzieliśmy się, jak on by funkcjonował w playoffach. Zagrał trzy mecze z haczykiem w serii przeciwko no, nie najlepszym jednak Boston Celtics. E, na pewno Kevin Love nie miałby, nie, nie miałby takiego wpływu na deskach. On jest dobrym, świetnym zbierającym, ale to jednak nie jest to. Tym bardziej, że Kevin Love w Cleveland to Kevin Love stojący siedem i pół metrów od kosza przez większą część czasu. E, więc to jest, to jest ciekawostka, co...
Tristan, Tristan Thompson pozwala Cavs grać niskim składem z nim na centrze, a nie wiem do końca, czy, czy to, to dobrze by się sprawdziło z Kevinem Love'em grającym na centrze, szczerze mówiąc, bo Kevin Love woli, woli operować na dystansie, Tristan Thompson jednak jest tym zawodnikiem, którego musisz mieć jednego w pomolo.
To, to jest... Tak. No to ja myślę, że, że jeżeli wejdą, no, znaczy jeżeli weszli już, jak będą w finałach i, i w zależności jak będą te finały wyglądały, czy wygrają, czy przegrają, to jakieś słabości zostaną obnażone, bo, bo Atlanta nie była w stanie obnażyć tych słabości. Ja myślę, że jednak oni, jeżeli Kevin Love nie zostanie, a pamiętajmy, jest wolnym agentem Tristan Thompson i ktoś rzu- rzuci pieniędzmi, i Cleveland zakładam, że będą to wyrównywać ze względu na skok salary i na to, że LeBron James powie zatrzymajcie go, to go zatrzymamy. Tristan Thompson myślę, że w innej drużynie by wyglądał słabo. Znaczy słabo, słabiej. To jest podobny kazus jak Kennetha Farieda, mi, mi się wydaje, bo to jest, to jest pod...
Być może, być może. No.
oni mają podobną umiejętność. Mi się wydaje, że Tristan Thompson jest, znaczy nie wydaje mi się, on jest dużo lepszy w pick and rollach. E, Łapie te piłki lepiej, ale też nie ma jakiejś gry poza tym, tak? No dzisiaj trafił z pół dystansu, kiedy zegar <laughs> się kończył, tak? Zegar się kończył, Boże.
Zegar.
Przepraszam, nie, to już nie, to w ogóle nie jest język polski. Ale Cleveland będą mieli trudne decyzje. No LeBron James oczywiście skorzysta z tej opcji, żeby być wolnym agentem za rok. Kevin Love nie wiadomo. E, To jest nie do przewidzenia. Ale o Cleveland e, będzie okazja jeszcze powiedzieć. Myślę, że <laughs> większy problem będą mieli Hawks, ale to już jest ich problem. Będą mieli około... E, oni, oni, ich sytuacja w salary jest taka, że podpisując Carrolla i podpisując Millsapa, ja myślę, że im zejdzie na to no co najmniej dwadzieścia pięć milionów, a właściwie więcej. E, Salary cap był na poziomie sześćdziesięciu trzech milionów chyba w tym sezonie. W przyszłym będzie pewnie większy, nie wiem, sześćdziesiąt pięć, może, może sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem.
Będzie, będzie na pewno większy.
Więc powinni się zmieścić albo być na granicy, ale oznacza to jedno, że praktycznie dla nich będzie dostępny tylko room mid-level exception za tam dwa i pół czy trzy miliony dolarów. Więc y, szanse na wzmocnienia są mizerne y, dla, dla Atlanty Hawks.
Tak, no są mizerne, w ogóle też wydaje mi się, że są nie takie duże, żeby zatrzymać, no to, to o czym już mówiłeś, zarówno DeMarre Carrolla i Paula Millsapa, bo nie wiem, czy po... Możemy mówić dużo, że jak ten sezon był świetny dla Atlanty Hawks i czego oni nie są w stanie zrobić z tym składem, to jednak gdy przegrywasz w finałach konferencji cztery do zera i to tak bardzo, bardzo jednostronnie, to wydaje mi się, że, że z tym zawodnikom, którym kończy się kontrakt, no to może zrobić, może zrobić e, taki, taki mały miszmasz w głowie i powiedzieć, że kurczę, może jednak e, pójdź, odejdźmy z tej drużyny i powalczmy o, o tytuł gdzie indziej, tak? Tym bardziej, że no Paul Millsap już, już udowodnił, że nie jest zawodnikiem, któremu chyba, chyba aż tak bardzo zależy na pieniądzach, a bardziej właśnie na, na sukcesie. I ja wciąż pamiętam, jak mówiłem ci to, jak kiedyś nagrywaliśmy, że Paul Millsap może odejść do Cleveland Cavaliers. Ja wciąż widzę tą wymianę, jeśli, jeśli Kevin Love odejdzie z Cavs, to wydaje mi się, że Paul Millsap byłby fajnym wzmocnieniem dla Cavs. Szkoda, że wtedy z pierwszej piątki Cleveland wypadłby Tristan Thompson, ale umiejętności podawania piłką, podawania piłki Paula Millsapa byłyby świetne dla tej ofensywy e, drużyny z Cleveland.
Ja myślę, że dla Cleveland, e, jeżeli Kevin Love ma odejść tak, tak tylko szybko, to, to przydałby się ktoś taki Tristan Thompson B z ławki. Ktoś, kto po prostu będzie rolował, zbierał piłki i nic poza tym. Jakoś chyba nie będą potrzebowali, w zależności jak to będzie jednak wyglądało w finałach. Więc tutaj można, można gdybać, czy będą grali z Golden State, czy może z Houston Rockets. E, także na tym może rozmowę e, byśmy zakończyli w tym kontekście. E, update, jeżeli chodzi o Dwighta Howarda, e, Rod Thorne z ligi powiedział, że ten kontrakt był niepotrzebny, czyli unnecessary, ale nie był excessive, czyli nie był nadmierny, co jest oczywiście bzdurą.
Oszczędzili go.
E, ale ja się cieszę, szczerze mówiąc, z takiej decyzji.
No tak, no wszyscy się cieszymy.
Moim zdaniem, jeżeli chodzi o przepisy i tak dalej, to ta decyzja jest bezpodstawna.
No.
Powinni mu zmodyfikować ten faul niesportowy do poziomu drugiego i wtedy byłby zawieszony. Myślę, że nie byłoby wątpliwości co do tego, to co mówiłem wczoraj w sezonie regularnym, bo to był excessive, no proszę was.
Był, no oczywiście, że był.
No, no to, to,
Powiedzmy to jeszcze raz, Dwight Howard jest idiotą, no.
to nie było w stylu, nie wiem, Metta World Peace na Jamesie Hardenie, tak?
Niestety, niestety jest... Tak.
Kilka lat temu, ale no, no to było, to było dużo, dużo bardziej miękkie, ale jednak mimo wszystko.
No ale Metta World Peace za to został zawieszony na kilka, kilka spotkań. No właśnie.
Ale cieszę, cieszę się bardzo, że jednak Dwight Howard, że Dwighta Howarda nie stracimy na ten mecz numer pięć. Wszyscy spisują, to co mówiłem, wszyscy spisują Golden State na straty. Golden State, Houston. Ja pierdzielę. Houston na straty. Chociażby komentatorzy właściwie mówi się, że Warriors będą w finałach, potem dopiero jest wspomniane, no, że właściwie jeszcze ta seria trwa. I ta seria trwa, były cztery mecze, dwa, były, dwa mecze zakończyły się przekonującymi zwycięstwami każdej z drużyn, dwa mecze były wyrównane, oba wygrało Golden State, ale historia może być różna. Ja i tak przewiduję, że Golden State zadba o, o sprawy w meczu numer pięć i, i przejdzie do finałów, ale jeszcze tak do końca nie skreślajmy, bo przecież scenariusze mogą być różne, tak? Chociaż ty też przewidujesz, że jednak Golden State się chyba upora.
Tak, nie, no ja przed serią mówiłem, że Golden State w pięciu, no i ten typ utrzymuje.
No też.
No.
No więc może, może, może to się uda trafić.
Więc tą serię trafiłem o wiele <laughs> lepiej niż, niż serię Cavs Hawks.
No ja Cavs Hawks typowałem też Cleveland w sześciu, więc te, no powiedzmy, że trafiłem zwycięzcę, ale, ale scenariusz był taki dosyć, dosyć nieoczekiwany. No jednak jeżeli Atlanta, tak jak mówiliśmy, nie trafia tych rzutów, jeżeli gra nie najlepiej w obronie, bo nie grali najlepiej w obronie, szczególnie wysocy, nie wychodzili i nie zbierali piłek, Tristan Thompson ich zniszczył.
No nie chciało im się po prostu. Wydaje mi się, że to jest takie naj, najprostsze i najbanalniejsze wiecie.
No całe te playoffy, nie mogli znaleźć rytmu i jeszcze powalczyli w meczu numer trzy, a po, jak już mecz numer trzy przegrali, no to, no to jednak tak się musiało skończyć w meczu numer cztery. Tak to poza tym newsów chyba w N B A jakichś wielkich nie ma. Oczywiście.
Jeszcze, jeszcze jest taka jedna w miarę ciekawa, myślę, myślę statystyka.
Aha.
Eee, jeśli, jeśli, znowu też nie chcę zakładać, ale jeśli w finale zobaczymy albo, znaczy na pewno zobaczymy Cleveland, a jeśli zobaczymy w finale też Golden State Warriors, to mistrzostwo N B A po raz trzydziesty drugi z rzędu wygra drużyna, której co najmniej jeden z zawodników grał kiedyś z Shaquillem O'Nealem w składzie. Taka nic nieznacząca statystyka na dziś.
Wow, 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 trzydziesta,
<laughs> trzydzieści, trzydziesta druga z rzędu.
trzydziesta druga z rzędu, to aż byśmy musieli się cofnąć do połowy lat osiemdziesiątych?
Tak.
Serio? Coś, ach, to, to, no to po, wyślij to Shakowi, bo nie wiem, czy on zna tą statystykę, to on na pewno będzie z tego dumny i coś tam powie, że jednak on miał taki wpływ. Nawet jak jeszcze go w lidze nie było, no. Gdzie ty taką statystykę? Na Twitterze ktoś wrzucił?
Na Red-, na Reddicie, wiesz co, było już jakiś czas temu, jeszcze przed, jeszcze przed finałami konferencji, że właśnie jeśli w finale konferencji będą <laughs> To jest trochę, to jest trochę naciągane, jeśli chodzi o Dallas Mavericks z dwa tysiące jedenastego roku, bo oni mieli w składzie tylko Saszę Pawlowicza, który nie dostał pierścienia, bo, bo został zwolniony przez drużynę w środku sezonu, więc to jest troszeczkę naciągane.
A. No i teraz challenge. Wymień, wymień przynajmniej zawsze jednego zawodnika.
Ale żeby utrzymać tą serię trzydziestu dwóch spotkań, no to, no to takie naciąganie, wydaje mi się, że, że możemy na nie pozwolić.
No ale żeby, żeby ładnie wyglądało, nie?
Tak.
Jednak tak. E, więc przewidywania mamy. E, więc co, prawdopodobnie jutro do przyszłego czwartku jesteśmy bez N B A, więc e, będzie można sobie pooglądać różne scouting reporty dotyczące utalentowanych graczy w drafcie. I co? I wtedy zrobimy jakieś przewidywania finałów, ale pamiętajmy, seria Houston Golden State jeszcze się nie skończyła. Miejmy nadzieję, że ten mecz niech trwa jak najdłużej, niech chociaż, a nawet jeżeli ma nie trwać, niech ten mecz numer pięć będzie tak samo entertaining, jak były pierwsze dwa mecze w tej serii, bo one były naprawdę bardzo dobre.
I niech trwa jak najdłużej. Niech trwa jak najdłużej. Tak.
I
Tym bardziej, jeśli, jeśli Houston wygra ten mecz,
no to będzie, oj, to będzie, będzie gorąco.
to będzie gorąco.
Jeden mecz, to jest jeden mecz, tak?
Tak, jest jeden mecz, który są w stanie
Wygra, wygra jeden mecz i zmieniasz w ogóle sytuację. Masz mecz numer sześć u siebie i możesz być czwartą czy piątą drużyną, która wymusza mecz numer siedem, może pierwszą, która, która tak.
siebie. Tak. Czwarta. Chyba czwarta. Oby pierwszą. No to było na pewno coś niesamowitego i wpisałoby się w te play-offy dla Houston Rockets.
Chociaż nie oszukujmy się, ta historia byłaby niesamowita i też bym miał banana na twarzy, ale ze świadomością, że Houston są w finałach N B A, to, to nie, to już bym się aż tak nie cieszył. Na pewno LeBron by się uśmiechnął, bo chyba woli grać z Houston niż z Golden State. Tak mi się wydaje. Nie jestem w głowie LeBrona, tak mi, tak mi się po prostu wydaje.
Na pewno.
No jeżeli będziemy mieli też takie finały, będzie pojedynek między dziećmi LeBrona a Riley Curry może na konferencjach prasowych też. Chociaż nie, LeBron z dzieciakami na konferencjach chyba występował swego czasu.
Co, chyba nie. Nie wiem, no, nie wiem czy nie. Nie, nie mam pojęcia.
Swego czasu w finałach jakoś, jakoś nie wiem. No, dobra. Tyle w dzisiejszym Coast to Coast.
Tyle.
Byli z wami
Krzysiek Uzdowski.
Karol Milcarz. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.